Polecam Wam, właśnie sobie śniadanie zrobiłam, polecam Wam sałatkę. Zwykła sałatka taka, jeszcze nie dodałam podagrycznika. <laughs> Mam go tyle, że po prostu klykajcie narody. Takie z puszki mam makrele w oleju wędzoną, makrele w pomidorach, fioletowa cebulka, co tu jeszcze, jajeczko, swoja cebulka, swoje jajeczko, majonezu ukręciłam, dodałam trochę, sporo pieprzu, bo jak się nie doda pieprzu, to takie mdławe jest, nie? Buła jeszcze jest orkiszowa i śniadanie mistrzów normalnie. Także polecam. Proste i bardzo dobre. Idę w ogródek i taką szybką zupę robię, po prostu szybko, na szybkiego. Ziemniaki obrałam w kostkę, już się tutaj gotują. Tutaj pół kostki masła chyba? Tak. Marcheweczka i to już w zasadzie trzeba wyłączyć, bo to za długo to nie. O nie, to wyłączyłam. Szpinak miałam mrożony, szpinaku nie mam żywego, mrożony miałam. On już jak on się tak rozpuści, to wrzucam wszystko tutaj, robię zacierki, doprawiam podagrycznik zamiast pietruszki, której oczywiście na razie nie mam. I doprawiam i taka zupa. I tyle. Bo wiecie, jak się ktoś zajmuje czterema rzeczami na raz, to żadna dobrze nie idzie. Nareszcie robię ten syrop. Jak robię ten syrop? Przekładam. Nie bawię się w odczepianie żółtego od zielonego. Po prostu to będzie ciemniejsze i tyle. Przekładam warstwowo płatki, cukier, mlecz, cukier, mlecz, cukier. Tu powinno być wszystko pod tą pierzynką cukru. Uciskam trochę. Na górę zalewam to, no nie dużo alkoholu, spirytusu trochę na to. I to stoi. Można przemieszywać tak codziennie w ciepłym miejscu, w ciemnym. Nie, nie w ciemnym. W ciemnym to później. Na początek niech to stoi, słuchajcie, na oknie w cieple. No i to tak do 2 tygodni. Następnie, jeżeli zalejemy alkoholem, to nam się nie zepsuje.
Następnie wstawiamy to ciepłe miejsce, w ciemne miejsce i no to też jakiś czas stoi. Tego nie przecedzamy. Jemy to razem z tym. Razem z tym zielonym i płatkami. Dlatego, że to właśnie na tym polega ten syrop. A te syropy na ciepło, pasteryzowane, albo niekoniecznie, można też, wiecie, gorące zalać, odwrócić słoiki i trzymać w lodówce. To też będę robiła. Chyba dzisiaj zbiorę. No, bo to jest taki drugi sposób. Ten jest po prostu taki bardziej zdrowotny, tamten taki bardziej, ojej, bardziej smakowy. Czyli tak to wygląda. Nagrywam Wam. Już jest wieczór. Pokażę Wam tylko te liście. Nie wiem, czy zdążę je obrobić, bo jeszcze mnie parę rzeczy dzisiaj czeka, ale chciałam Wam ten... To już kiedyś miałam test kosidła. Tam w jakimś tam filmie. No i słuchajcie, to jest... Za cicho! To jest super sprawa, wiecie? Tak na raz, dwa potnę sobie. Teraz to koszę dla kóz. Wiecie, że one... O, tak to wygląda. Już trochę pokosiłam. One nie lubią jeść same, wolą ode mnie, z mojej ręki. Więc im nakoszę. A kosidło się super, super sprawdza, ostre jest. Tak szybko się nie tępi, jak kosa. No, kosę, ta długa kosa, to mi wychodzi z tego trzonka. Ale tego w to się zaopatrzyłam. I słuchajcie, to kosztuje <laughs> około 15 zł. No, około 15 zł. Polecam. Szybko idzie. No. Zbieramy. Za chwilę. Takie połacie. Wycięte niecałe 5 minut. Cały kosz. Masza się drze, głodna. Cały ciężki kosz. Idę ich karmić, doić. I takie różne. Macie dla mnie jajeczko? Co? Czy jajeczko dla mnie macie jakieś? <laughs> Co? Gdzie jajeczko?
Jak się drze? Zaraz przyjdę, matko. Ach. Słuchajcie, tutaj szczury też robią ładne podkopy. Tutaj pod spodem też, o. No, także one są wszędzie. O, już weszły wszystkie dobrze. A ty co? Co chciałaś? Już do was idę. Schowaj się, schowaj, dobra. Już do was idę. Już, już. Tutaj tą siatkę od perliczek też prawie pochłonęły. Nie gryź tego. Absolutnie. Idź, już do was idę. Idź. No. <gasps> Mówiłam? Jakie one są naprawdę. Czy one to mi robią celowo? Odejdź stąd. Odejdź, ryju. Dzisiaj raz, 4 jaja. Dwa od starszych i dwa od tych młodych. Masza dalej się drze. Dwa od tych młodych. No. Mogło być lepiej, no ale nie jest źle. Maszka, Boże, w oko ci prawie palec włożyła. I co, głodne? Ojej. Głodne? Takie głodne. No, pukaj. O, tata się musi wsadzać ryjem. Ryjem swym. No co, głaskać cię, głaskać, dobrze. Komary takie, trzeba się otrzepywać. Bela! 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 Nie mogę. Pokażę wam ten rzepak, jak pięknie wygląda. Już, mówię, że już zaraz. A? Głodna, niewydojona, mordy drze. Jak ten rzepak pięknie wygląda. O, super. Ale ładny. A śmierdzi? Mówię wam, jakieś meszki latają. Nie ma komarów, tylko meszki jakieś. Przyszłaś? Przyszłaś? Już idziemy, już. Zgrzebło jeszcze nie przyszło. Idziemy? Idziemy? No, one te myszki ją chyba denerwują, naprawdę. Ale myszki, Jezu. No wiesz co? Ty to jesteś dopiero. Dobra. Idziemy. I co tu chciałam powiedzieć, że Nie przeżyła. Nie przeżyła. A to co tutaj, kąpanka? Jak pieskiem jesteś moim? Nie przeżyła. Tak mi jej szkoda. Taka wielka grucha była. Tutaj zawsze siedział na samej górze, na samym czubku. Ona była obcięta, bo zasłaniała panele. Kos? Kos, bo on był czarny i tak wyśpiewywał. A teraz nie ma. Nie żyje gruszka. Może to słuchajcie, usunę. No i będą sobie obierały. Przynajmniej się nie będą nudziły. Nie gryź mnie. O, pewna. Czego mnie gryziesz? Czego się denerwujesz? Jak ona zdenerwowana jesteś? Nie gryź. Głaszcz, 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 głaszcz. Ale jest wściekła. Czego ty taka wściekła jesteś? Masza. Meszki. Meszki? Wiecie co, idę, bo ona naprawdę jakaś szalona się zrobiła. Fela, pożegnasz się, kaszana? To kaszana jest właśnie, ale meszki. Idziemy. Oj, patrzcie. I się otrzepują z tych meszek. Dobra, lecimy. I ja właśnie o tym mówię. Owiec wysypała. Przyszły z dworu i patrzcie, jakie głodne trawy. Spragnione są trawy zielonego. No. I widzisz, co zrobiłaś? Ale ona zawsze wyje. Tamte wariatki nie. Ta wyje zawsze z ziemi. Je. Właśnie o to chodzi. Każdej muszę dać oddzielnie, bo się tłuką. No. Jestem załamana. No, może no nie całkiem nie. <laughs> Ale myślałam, że mi się udadzą. Korzystając z okoliczności takich, że wylewane były schody, no ja mówię, wezmę, utnę sobie rabarbaru liścia i zrobię odlew, żeby to takie było fajne, wiecie, misa taka, nie? <clears throat> No i ja mówię, kurna, ta mieszanka jakaś taka chropowata, bo jak wylewałam podłogę u kur, to ta mieszanka była taka bardziej gładka, wiecie, a ta jest taka chropowata. No ale dobra, no przecież ja się nie znam, nie? Na proporcjach. No i słuchajcie, właśnie stało się to. O! Zaczęłam czyścić i to się mi w rękach rozpadało. Po prostu. No i tak, o. No, ale widzicie, jak ładnie. To jeszcze tak wziąć gruntem miałam to wziąć, oczyścić i wziąć gruntem, no ale się po prostu nie udało. Jutro jadę po mieszankę. Taką, wiecie, jest taka gotowy cement.
No i sobie kupię, tam chyba worek jest ile? 8 kilo? To kupię sobie taki worek. Oczywiście jak mi liście urosły. Zobaczę, czy mi liście urosły już. Zdążyły. <clears throat> I zrobię z tamtego. No. Także o. Ja już się tak cieszyłam. Mogą być. Takie są dosyć duże już. No. Jakby były noce cieplejsze, a są, wiecie, na minusach, to by było inaczej. No ale dobra. <clears throat> Spróbujemy tamtą. To jak jeszcze większe urosną, bo potrafią, to skorzystam. Bo mi tak zależy na tych, wiecie, liściach, żeby to takie, bo to takie ładne jest. Może nie wiem, czy widzieliście kiedyś, jak to ktoś robi. No. A jeszcze wam pokażę, co kupiłam dzisiaj. Kupiłam sobie chyba 4 złote w mrówce. O, widzę, że już tu mi ktoś połamał. No. A te gady moje. Rosę rugosę, różę pomarszczoną. Ona szybko rośnie, to wiecie. Dwie sztuki. Dwie sztuki to takie, o. Ona ładnie, bardzo ładnie pachnie. Jedną, bo <laughs> ostatnia była. Już nie pamiętam, jaka to cena. 12 chyba. A nie. Nie, kosztowała 10,99. Ostatnia kocimiętka. Tutaj na ten skalniak właśnie, o tu, jak to będę czyściła, to dodatkowo jeszcze takie coś wzięłam. Ajugę 14. O, to taka skalna, też taka grubsza, gruboszowata trochę. No i rojniki, bo rojniki, patrzę, że mi wszystkie rojniki wypadły stąd. A rojnik, nie wiem, chyba 4,50 to. Kurczę, nie pamiętam, ale coś w tym stylu. No i się będę za to też brała. Bo to w opłakanym stanie ta grządeczka jest. To wszystko tutaj. No, także wszędzie mam, widzicie co, podagrycznik. Tak. I tyle chyba. Słyszycie? Sierpóweczka. Ja się z wami już dzisiaj żegnam. Wszystkim życzę wszystkiego dobrego. Jeszcze bąk tu za mną lata. Skończyła. No i do następnego. Pięknie. Ona zawsze wieczorem i z samego rana, o 5, tak, piąta, szósta.